Witam kolegów hodowców gołębi pocztowych. Chciałem Ci zaprezentować swoją parę. Jest to samiczka Fineke 5000 Flor Vervoort pod córce 0,96. Proszę zobaczyć na jej oczko. Piękna samica. Smukła, szybki gołąb przede wszystkim. Oto jej skrzydło. Z jej krwi płynie tak samo <clears throat> Verstraete razy Albrecht, nie? Jest to po najlepszych gołębiach rozpłodowych od mojego kolegi. Nie będę mówił od kogo. Jest to późny młódek. Fajna, szybka samiczka, wydaje fajne gołąbki. Jest u mnie od tamtego roku ta para. Teraz pokażę jej partnera. Jest to samiec dla niej Vandenabeele razy Lotterman i Niemeyer. Jest to piękny, potężny samiec, mocnym, twardym skrzydle. Tak samo ma jak ona, o szklane oko, proszę zobaczyć. Jest narwany. To lubię u gołębi, gdy się nie chcą łatwo dać złapać i trzymać. Jest mocny gołąbek. W tamtym roku wydaje bardzo fajnego gołąbka, samiczkę u mnie. Teraz ją pokażę. Tylko zamknę, żeby mi nie odeszły. Jest to moja para rozpłodowa. Jest to moja, mogę powiedzieć śmiało, złota para rozpłodowa. Tak jak w tamtym roku wydała mi piękną samicę. Jest też potężna, podała się ale z budowy na ojca, z charakteru na matkę. Jest to mój Fineke 5000. Zresztą widać, że nawet w tych przepłynęła praktycznie krew ze starej samicy 0,96 i od tamtej strony jest po prostu niebieski z siwymi, białolotek wyszedł, piękna samica. Na 5 wkładań miała 4 konkursy. W tym roku też została już dopuszczona do pary. Chcę też pociągnąć parę młódków. Jest to bardzo fajny, szybki gołąbek i radzi sobie u mnie na każdym dystansie. Nawet na 440 km jako młódek. Był to wspólny nasz lot. Przyleciała jako pierwsza u mnie na gołębnik. I zawsze jest w pierwszej trójce, piątce można powiedzieć, z lotu młodych przychodziła.
Dziękuję, pozdrawiam, dobry lot.